Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w trzeciej już lekcji kursu języka P H P na moim kanale. Tak jak już możecie tutaj zauważyć, na naszej stronie zostały wypisane operatory arytmetyczne i to właśnie nimi podczas dzisiejszej lekcji będziemy się zajmowali. Wiemy już, że komputer może przechowywać język P H P, może przechowywać zmienne typu liczbowego, co zostało pokazane w drugiej lekcji tego kursu. Tak więc oczywiście na tych liczbach komputer ma możliwość no, operowania na nich, czyli dokonywania podstawowych operacji arytmetycznych, tak jak je tutaj nazywamy, czy też czasami niektórzy wolą używać tutaj nazewnictwa operatory matematyczne. Te słowa są ze sobą raczej wymienne, ale przyjmuje się, że to są operatory arytmetyczne. Przejdźmy już do źródła kodu, który na ten moment jest bardzo prosty, ponieważ mam tylko, tutaj tylko otwarcie i zamknięcie znacznika P H P, gdzie będziemy pisali nasz kod i właśnie ten nagłówek H trzy operatory arytmetyczne. Pierwszy taki podstawowy operator arytmetyczny, może jeszcze zanim zaczniemy od tych operatorów, zanim pokażemy ten pierwszy, to zadeklarujmy sobie mimo wszystko tutaj dwie zmienne, które będą przechowywały jakieś liczby, na których to my będziemy operowali. Pierwsza to będzie nazwa, nazwa zmiennej A, natomiast druga to będzie nazwa zmiennej B, której przypiszemy wartość siedem, tak? Do A mamy wartość dziesięć, a do zmiennej B mamy wartość siedem. Troszeczkę to jeszcze powiększę i teraz już możemy przejść właściwie do właściwej linijki, czyli do pierwszego z tych operatorów. Pierwszy z nich powinien nam być już znany. Może jeszcze wypiszę obydwie te wartości, jeżeli będziemy je później zmieniali w trakcie działania tego programu, to żebyśmy widzieli faktycznie, jaki jest faktyczny stan tych zmiennych i wypiszemy sobie zmienną A, a po przecinku jeszcze wartość zmiennej B, aby to wszystko było tutaj jasne. Wartość zmiennej B, jeden odstęp, jeden break i teraz możemy przejść już faktycznie do nowej linii, w której to dodam tutaj jeszcze jeden odstęp, ponieważ tutaj zaczniemy już te operacje matematyczne i pierwsza z nich, jaką sobie wypiszemy, to będzie operacja dodawanie, czyli piszę sobie tutaj dodawanie, dwukropek i połączę to operatorem konkatenacji, ponieważ operacje nie mogą zachodzić jak gdyby w nawiasach, przepraszam, tutaj, jeżeli to by były cudzysłowie, to operacje nie mogą zachodzić na przykład tutaj. Pierwsza z tych operacji to jest A plus B i w taki sposób to w tym miejscu tutaj nie zadziała. Zobaczcie, że na ekranie konsoli to, co się wypisze, przepraszam, na ekranie naszej przeglądarki to, co się wypisze, to faktycznie wartości, które chcemy ze sobą sumować, czyli te nasze dziesięć plus siedem, a nie o to nam tutaj chodziło, ponieważ my chcemy uzyskać wynik tych wartości. Dlatego w cudzysłowiach wartości faktycznie możemy wypisywać, ale żeby je dodać, należy to zrobić operatorem konkatenacji, dlatego ja też to sumowanie sobie stąd usunę. Użyjemy tutaj operatora konkatenacji i dodamy sobie do zmiennej A wartość zmiennej B. Czy to już zadziała? Zobaczmy na ekranie konsoli. Oczywiście zapiszmy jeszcze ten program na ekranie przeglądarki i tutaj widzimy niestety błąd. Mam informację o tym, że to nie jest wartość numeryczna, no, której, nie, której tutaj po prostu Kompilator języka P H P, interpreter nie jest w stanie ze sobą dodać. Nie jest wartość numeryczna. Dlaczego? Zarówno A i B została przypisana tutaj wartość numeryczna, integers, to wiemy z poprzedniej lekcji. No ale dlaczego się nie udało tutaj dodać? Ponieważ operatory wykonują się najczęściej w kolejności w takiej, w której zostały podane. To jest od lewej do prawej strony. Tak więc najpierw zaszła tutaj operacja konkatenacji, czyli złączenia tego stringa, dodawanie, dwukropek i doklejono wartość dziesięć. To, co my tutaj uzyskaliśmy, to właśnie słowo dodawanie, dwukropek dziesięć i dopiero później program próbował dodać do tego jeszcze wartość siedem. I to już po lewej stronie tutaj nie było liczbą. Chodzi tutaj mniej więcej o to, że należy przeciążyć wykonywanie, kolejność wykonywania tych operatorów i trzeba powiedzieć programowi, aby to najpierw wykonał tutaj operację dodawania, czyli to ca-, całą całość tutaj wziąć w nawiasy okrągłe, odtąd dotąd, tak aby przeciążyć kolejność wykonywania tej operacji. Plus oczywiście sumuje, bo może tego nie powiedziałem, ale w trakcie poprzedniej lekcji, lekcji drugiej, już mówiliśmy sobie o tym plusie, że symbol plusa po prostu sumuje dwie zmienne, dodaje je do siebie razem. Zobaczmy, dziesięć plus siedem faktycznie równa się siedemnaście i tutaj mamy już prawidłowy wynik. Możemy sobie w sumie nawet ten dwukropek zamienić na równa się i przejść teraz do kolejnej operacji. Ja sobie pozwolę tą linię tutaj skopiować po to, aby nie pisać wszystkiego od nowa. I dodawanie zmienimy sobie teraz na odejmowanie. I symbol odejmowania równie prosto jest to symbol minus. Jest to po prostu symbol myślnik na klawiaturze, oznaczam tutaj minus i jest to odejmowanie dwóch zmiennych ze sobą. Za chwilę sobie sprawdzimy wszystkie wyniki jednocześnie, czy one są prawidłowe, jednak od razu dodajmy wszystkie operatory arytmetyczne, jakie występują w języku P H P i tym samym stwórzmy tutaj jeszcze mnożenie. I do operatora mnożenia używamy symbola gwiazdki. Jest to symbol gwiazdki. Dobra, mamy mnożenie. No czego nam tutaj jeszcze brakuje z podstawowych operacji matematycznych? Oczywiście dzielenia. Kolejne to będzie dzielenie. Dzielenie równa się i operatorem dzielenia tutaj w języku P H P jest symbol ukośnika. Jest to symbol slash. Tak? Symbol slash i to powinno być dzielenie. Czy to są wszystkie operacje matematyczne podstawowe, jakie znamy? Wszystkie operatory arytmetyczne? No nie, brakuje tutaj jeszcze jednego. W programowaniu jest jeszcze taki jeden dość przydatny operator, który nazywa się, już tutaj wypisuję, jest to reszta z dzielenia. Tak? Dzielenie po prostu dzieli nam dwie wartości ze sobą, natomiast reszta z dzielenia wyciąga nam resztę, która pozostała po dzieleniu, jeżeli taka istnieje, bo w specyficznych przypadkach może reszta z dzielenia może wynosić zero, czyli jej nie ma. To wtedy, gdy liczby dzielą się tak zwanie całkowicie. Oczywiście operatorem tutaj reszty z dzielenia jest symbol procenta. To należy tutaj zapamiętać, że jest to symbol procenta. I teraz sprawdźmy sobie wszystkie wyniki jednocześnie, wszystkie wyniki pięciu operatorów arytmetycznych na ekranie na ekranie przeglądarki i widzimy tak, dodawanie już sprawdzaliśmy, to nam się zgadza, odejmowanie jak najbardziej się zgadza, mnożenie dziesięć razy siedem bardzo prosto sprawdzić, zgadza się. Przy dzieleniu mamy tutaj wynik, jak widzicie, z liczbą po przecinku, czyli jest to typ danych float, automatycznie został tutaj przekształcony, ponieważ te wartości nie dzielą się ze sobą całkowicie, tak, ponieważ siódemka w dziesiątce mieści się jeden raz, no i jeszcze zostaje troszkę reszty, która po podzieleniu wynosi tutaj cztery, dwa, osiem, pięć. No ta wartość jest tutaj bardzo duża, nie zawsze byśmy chcieli widzieć aż tak dokładną wartość tutaj po podzieleniu, dlatego my sobie tą część po przecinku, tą część ułamkową za chwilę tutaj skrócimy, aby wyświetlać tylko dwie najwyższe, najbliższe liczby tutaj do części setnych po podzieleniu. No i jeszcze ta nasza reszta z dzielenia, zobaczmy, czy faktycznie nam się tutaj zgadza. Tak jest, po podzieleniu całkowicie dziesięć przez siedem, ta siódemka w dziesiątce mieści się raz, no i jeszcze zostaje trójka niepodzielonej reszty, niepodzielnej reszty. Tak faktycznie reszta z dzielenia wynosi tutaj trzy. No i tak działają operatory wszystkie arytmetyczne. Myślę, że nie ma tutaj nic takiego skomplikowanego. Jedyne co dodamy, to sobie dodamy tutaj to przybliżenie tych dwóch miejsc po przecinku, tak jak powiedziałem. I do tego posłuży nam bardzo przydatna, fajna funkcja. Zrobimy to fun- funkcją. Tutaj te nawiasy okrągłe nie będą już nam potrzebne, ponieważ funkcja sama z siebie jak gdyby przeciąży kolejność wykonywania tych operacji i funkcja zwróci po prostu jeden wynik. Jeden wynik jako jedna wartość. Dlatego tutaj nie będzie problemu z przeciążeniem kolejności wykonywania się tych operacji. Podam tutaj spację, aby tutaj program Visual Studio Code podpowiadał mi wybór funkcji, jakie mam. To jest, często się przydaje, a, kiedy widzimy te podpowiedzi i widzimy, że funkcja, i faktycznie istnieje taka funkcja, jak zacząłem tutaj pisać, jest to funkcja round. Na język polski round oznacza mniej więcej tyle, co okrągły, zaokrąglić, zaokrąglać. I właśnie funkcja round pozwala nam zaokrąglać wartości do ich miejsc po przecinku. Możemy sobie tutaj podać jako drugi argument właśnie ilość miejsc, czyli tak zwana precyzja, zostało to tutaj nazwane jako precyzja. Precyzja, do ilu miejsc po przecinku chcemy zaokrąglić tą wartość. Ja mówiłem, że chodzi nam o dwie części po przecinku, więc podajemy sobie tutaj dwa. Zapis jeszcze tego kodu, kontrol S, odświeżenie przeglądarki, okna przeglądarki i widzimy faktycznie, że wynik dzielenia zmienił się do jeden i czterdzieści trzy setne i tutaj wcześniej istniała wartość dwa, natomiast zaokrąglenie, jak sama nazwa nam mówi, zaokrągla wartość w zależności od tego, co stało na kolejnym miejscu po przecinku, tu była wartość równa pięciu lub większa, zostało to zaokrąglone do trójki, tak jak sama nazwa round nam mówi. Dobrze, możemy przejść z powrotem tutaj do kodu. I chciałbym teraz tutaj w tym miejscu pokazać jeszcze jedną taką specyfikę języka P H P, która wynika z zasad matematycznych, a mianowicie podam tutaj sobie jeszcze raz to, oddzielę to jeszcze jednym breakiem, aby to oddzielić, że to jest troszeczkę coś innego. Nie jest to już nowy operator arytmetyczny, ponieważ wszystkie pięć, jakie istnieją, to zostały tutaj podane, już więcej ich nie ma. Oddzielę to sobie również tutaj w kodzie jeszcze jednym odstępem, a to, co chcę tutaj pokazać, to to, Czy występuje jakaś kolejność wykonywania tych operacji? Czy one są wykonywane zawsze od lewej do prawej strony, tak jak sobie powiedzieliśmy, czy też wy-, występuje to jakaś kolejność wykonywania działań? Aby to uprościć, będę tutaj wstawiał wartości po prostu z klawiatury, ręcznie. Po prostu wartość dwa plus dwa najpierw będę chciał dodać, a później będę chciał jeszcze to pomnożyć razy dwa. No więc jeżeli robimy taką operację od lewej do prawej strony, no to dwa plus dwa powinno zwrócić nam wynik cztery łącznie, tak? A cztery po pomnożeniu razy dwa powinno nam zwrócić wynik osiem. Zobaczmy, czy faktycznie uzyskamy wartość osiem na ekranie przeglądarki. I tutaj widnieje już wartość sześć, a nie osiem, tak jakbyśmy się tego spodziewali. Wynika to oczywiście z kolejności wykonywania się operatorów matematycznych. Zgodnie tak jak się uczymy zasadami matematycznymi, to mnożenie i dzielenie ma pierwszeństwo przed dodawaniem i odejmowaniem i dokładnie o tym samym wie język P H P i nie wykonuje tego od lewej do prawej strony, tak jak wcześniej operator konkatenacji przed operatorem dodawania, tylko wykonuje to zgodnie z zasadami matematycznymi, czyli najpierw mnożenie, dwa razy dwa daje nam cztery, plus dwa faktycznie daje nam wynik, który uzyskaliśmy, jest to wynik sześć. Lecz czy taki wynik możemy jakoś na niego wpłynąć? Jeżeli bardzo by nam chodziło, zależało na tym, aby najpierw te dwie wartości ze sobą dodać, a później pomnożyć to jeszcze razy dwa, oczywiście możemy zmienić kolejność wykonywania tych operacji. Pewnie się już domyślacie, jaki operator do tego nam posłuży. Posłużą nam do tego zwykłe nawiasy okrągłe, które zagnieżdżę tutaj wewnątrz jeszcze drugi raz. I właśnie dodawanie zostanie teraz umieszczone wewnątrz dodatkowych nawiasów okrągłych, tak aby to najpierw dodawanie się wykonało i faktycznie teraz powinniśmy uzyskać wynik osiem na ekranie konsoli i przy kolejność faktycznie widnieje teraz wartość osiem. Tak więc tak możemy przeciążać również kolejność wykonywania się operatorów arytmetycznych w języku P H P. Dobra, to by była taka pierwsza część, czyli podstawowe wszystkie pięć operatorów arytmetycznych, jakie tutaj występują w języku P H P, wskazanie ich kolejności wykonywania się, wykonywania ich i możliwości przeciążania ich kolejności. Natomiast przejdźmy teraz do pewnych skrótów, do pewnej możliwości skrócenia tych wszystkich operacji arytmetycznych, ponieważ da się jeszcze troszkę prościej w pewnych przypadkach, w pewnych specy-, specyficznych założeniach. Po pierwsze, zróbmy to w taki sposób, że załóżmy, że jest taki problem. E, moim problemem jest tutaj, e, powiedzmy, że do mojej zmiennej a, tak, zmienna a, którą wcześniej tutaj zadeklarowałem, chcę dodać wartość dziesiątki, tak aby powiększyć, właściwie powiększyć tą wartość zmiennej a o dziesięć, tak, dodać do tej zmiennej a jeszcze wartość dziesięć. Ale nie chcę tutaj usuwać, e, z tej zmiennej a tego, co istniało tam wcześniej, tylko chcę do tej zmiennej a jeszcze dodać wartość dziesięć.
No i w taki tradycyjny sposób, jak do tej pory poznany przez nas, no to do zmiennej a przypisałbym wartość. Po pierwsze, spod zmiennej a, aby jej nie utracić, tak? No bo gdybym podał tutaj wartość dziesięć, to po prostu zastąpiłbym tą wartość a dziesiątki drugą dziesiątką. Tak naprawdę wyszłaby mi ta sama wartość. No to tak nie możemy zrobić. Musimy po pierwsze pamiętać o tej zmiennej a, to co istniało tam wcześniej, i to do tej zmiennej a dopiero dodać wartość dziesięć, tak aby jej nie utracić. No tutaj w rezultacie tego, co się spodziewamy, w wyniku tego to powinna być wartość dwadzieścia. Sprawdźmy, czy faktycznie taką wartość otrzyma teraz nasza zmienna właśnie a, wypisując ją na ekranie konsoli poprzez polecenie echo. Tutaj dodajmy sobie dwa odstępy, tak aby oddzielić również i, i tą część, że to jest troszeczkę coś innego. Tutaj dodajmy a, no i jeszcze na samym końcu oczywiście średnik i może jeszcze napiszmy, że to zmienna a równa się tyle, aby o tym wiedzieć. Zobaczmy na ekranie przeglądarki, co nam tutaj się z tego uzyskamy. No faktycznie z wartości dziesięć została zmieniona do wartości dwadzieścia, zwiększona, po prostu powiększona. Natomiast właśnie tą operację można troszeczkę jeszcze uprościć i zrobić to troszeczkę szybciej. Ja więc też tą linię sobie tutaj zakomentuję, przypominając o komentarzach, które tworzymy w sposób slash slash i tak uzyskujemy komentarz jednolinijkowy, tak, podwójny operator slasha. To chcę zrobić troszeczkę szybciej, żeby wynik był taki sam, ale zrobić to troszeczkę szybciej. I uwaga, tutaj mamy tak zwane skrócone operatory dodawania, jak i wszystkie pozostałe. Wszystkie pozostałe pięć, cztery operatory arytmetyczne również możemy tutaj skrócić. My zacznijmy od operatora dodawania, czyli sumy. Aby go skrócić, robimy to w taki sposób. Po pierwsze, wstawiamy tutaj podobnie nazwę zmiennej, którą chcemy, aby do niej coś dodać. U nas będzie to oczywiście zmienna a, czyli dolar a. I mówię po pierwsze, jaką operację chcę wykonać. Pierwsza jest tutaj operacja, którą chcę wykonać na tej zmiennej a. Powiedziałem, że ona ma zostać dodana, ma tutaj zostać dodana wartość dziesięć, czyli powiększona o dziesięć tak naprawdę, więc stosuję tutaj symbol plus, symbol dodawania. Następnie dopiero stawiam symbol przypisania, czyli to jest jednocześnie dodawanie i jednocześnie przypisanie. Tak należy to utożsamiać. Jest to dodawanie wraz z zapamiętaniem tego, co istniało już po lewej stronie i przypisaniem tego jednocześnie do tej zmiennej, która znajduje się po lewej stronie, tak? Czyli tutaj po prawej stronie podajemy tylko jeden argument, tylko argument, o ile ma się zwiększyć ta nasza zmienna a, do której przypisujemy tą wartość. My powiedzieliśmy, że ona ma zostać zwiększona o dziesięć, ponieważ to ma być identyczny przypadek jak tutaj powyżej, no i tylko średnik na końcu. Widzimy, że ten kod jest tutaj krótszy, nie musimy się specjalnie powtarzać dwa razy tą zmienną a, piszemy ją tylko raz i używamy skróconego operatora dodawania, który wygląda w sposób następujący. Wynik, jak już powiedziałem, powinien być identyczny. Zobaczmy, czy to nasze dwadzieścia po odświeżeniu się nie zmieniło i faktycznie wartość dalej wynosi tutaj dwadzieścia. Aby to udowodnić, zmienimy to na chwilę na wartość dwadzieścia, spróbujemy dodać wartość dwadzieścia. Stąd też na ekranie przeglądarki powinien wyjść wynik trzydzieści i dokładnie tak tutaj się dzieje.
No i to jest skrócony operator dodawania. Takie operatory również możemy stosować w skrócie z operatorem odejmowania. To powinno nam odjąć wartość dwadzieścia od pierwotnej wartości dziesięć w zmiennej a, która znajdowała się wcześniej. Więc jako rezultat wynik powinien nam wyjść wynik faktycznie minus dziesięć, tak? dziesięć, ale na minusie. Faktycznie tak się stało, ponieważ odjęliśmy tutaj wartość dwadzieścia. Możemy również mnożyć nasze wartości, tak więc dziesięć razy dwadzieścia powinien wyjść nam wynik dwieście i dokładnie tak tutaj się stało. No i kolejne operatory w sposób analogiczny również możemy skrócić, czyli jeszcze dzielenie, no i resztę z dzielenia. Wszystkie operatory możemy tutaj skracać, jednak my zostańmy przy operatorze dodawania skróconym i dodajmy tutaj faktycznie dziesiątkę. Tak więc a po tych wszystkich operacjach wynosi tutaj wartość dwadzieścia, ale to jeszcze nie jest koniec, ponieważ jest jeszcze jeden, a właściwie dwa operatory. I są takie specyficzne przypadki, kiedy tę, tą naszą operację dodawania tutaj możemy jeszcze bardziej skrócić. Jest to operacja wtedy, kiedy tym operatorem plus równa się chcemy dodać wartość tylko jeden, kiedy chcemy to nasze a zwiększyć o jeden, tak? Teraz z dziesięciu stanie się tutaj wartość jedenaście i faktycznie a wynosi wartość jedenaście. Jednak taka operacja dodawania czegoś o jeden, tak, przeskok o jeden, zwiększenie czegoś o jeden, bądź też zmniejszenie jest na tyle często używane w programowaniu, w przypadku no między innymi zastosowania przy pętlach, tablicach i tak dalej, że autorzy języka P H P postanowili tutaj stworzyć jeszcze jeden operator, który pozwoli ten zapis nam jeszcze bardziej skrócić. Ten, tę operację da się jeszcze tutaj bardziej skrócić, chociaż wydaje się to niewiarygodne, to jest jeszcze jeden operator, który pozwala nam to jeszcze bardziej skrócić. A ten operator wygląda w sposób następujący. Najpierw odwołujemy się do zmiennej, którą faktycznie jej wartość chcemy zwiększyć, powiększyć o jeden. Ten operator nazywa się operatorem inkrementacji, ponieważ coś nam powiększa. Inkrementacja w, języ-, w programowaniu jest analogiczna z zwiększaniem wartości, tak, z powiększaniem war-, wartości. I ten operator inkrementacji wygląda w sposób następujący. Do dolar A stawiamy tutaj symbol plus plus, podwójnego plus plus. I to już wszystko. To już wszystko, aby zwiększyć wartość zmiennej A. Jedyne, czego nam tutaj brakuje, to średnik na końcu takiej operacji. No i ta operacja inkrementacji zwiększa nam już wartość naszej zmiennej A o jeden, tak? Tak więc wcześniej ta zmienna A wynosiła jedenaście, no bo była tutaj jeszcze operacja dodania jedynki, tak więc w tej linijce ona wynosi faktycznie jedenaście. Napiszmy sobie to w komentarzu, aby nam się tutaj to nie pomyliło. A równa się jedenaście, a w tej linijce ile powinna wynosić zmienna A, dolar A? No już dwanaście. Wypiszmy sobie dokładnie taką samą linijkę na ekranie konsoli i zobaczmy, czy faktycznie ona uzyskała tutaj wartość dwanaście. Zobaczmy, co będzie w następnej linii, którą tutaj dodaliśmy. Faktycznie A równa się dwanaście. Nasze A zostało zwiększone o jeden operatorem inkrementacji. Jednak trzeba wiedzieć, że są dwa rodzaje inkrementacji, ponieważ jest tak zwana postinkrementacja, którą zrobiliśmy tutaj.
I spróbujmy ją zrobić jeszcze raz w linijce trzydziestej. Jeszcze raz dodajmy sobie tutaj symbol plus plus do tej zmiennej a. W linijce trzydziestej zapiszmy ten program. Oczywiście to musi być na zewnątrz tych O P, tych cudzysłowie, ponieważ powiedzieliśmy sobie, że operacje nie mogą zachodzić wewnątrz wypisania, wewnątrz cudzysłowie. Muszę to zrobić operatorem konkatenacji na zewnątrz, tak? Czyli ten, to moja zmienna dolar a plus plus znajduje się na zewnątrz, ona powinna zostać zwiększona, no już jedenaście, dwanaście do trzynastu, tak? Zobaczmy, czy tak faktycznie się stanie w tej linii. No nie, ja odświeżam tutaj ekran przeglądarki, a program zapisałem, plik zapisałem, a tutaj dalej widnieje wartość dwanaście. To nie jest przypadek. Dzieje się tak dlatego, że to jest tak zwana postinkrementacja, jak już wspomniałem. Ten pierwszy człon, ten, to słowo post z angielskiego oznacza tyle, że coś ma dziać się po prostu później, po wszystkich innych operacjach. Stąd też ta zmienna a została tutaj faktycznie zwiększona do dwunastu, ale już po jej wypisaniu. My widzimy jak gdyby jej wcześniejszą kopię, jej wcześniejszą wersję, kiedy ona jeszcze przechowywała stan wartości jedenastu. Natomiast ona faktycznie została zwiększona do wartości dwanaście, co można bardzo szybko udowodnić, kopiując tą linię, wklejając ją jeszcze raz na dole, już bez tego operatora inkrementacji, aby już nic tutaj nie zwiększać, tylko sprawdzić jej stan w kolejnej linii trzydziestej pierwszej. I zobaczmy, czy faktycznie ona została zwiększona do tej wartości trzynastu. Faktycznie, teraz widzimy, że ona przechowuje stan wartość trzynaście, a w tej wersji tutaj powyżej jest to jeszcze wartość dwanaście. Dlatego, że właśnie postinkrementacja, czyli symbole plus plus z prawej strony, zachodzą dopiero po wszystkich innych operacjach. To jest wczytania, pobrania tej wartości, przypisania jej do innej zmiennej, czy tak jak w tym przypadku wyświetlania jej w ekranie przeglądarki. A dopiero później ta inkrementacja zachodzi na końcu, tak, jako ostatnia. Natomiast możemy wymusić inną kolejność, tak aby ta inkrementacja zachodziła wcześniej, czyli przed wszystkimi innymi operacjami. I robimy to w taki sposób, że te symbole plus plus z prawej strony przenosimy przed zmienną, przed nazwę zmiennej, czyli stawiam je przed dolarem. Tak, dwa znaki plus plus pojawiają się przed dolarem, później nazwa zmiennej i to jest tak zwana preinkrementacja. Słówko pre oznacza tutaj, że jest przed, tak? Pre kojarzy nam się, że zachodzi przed. Zobaczmy teraz po odświeżeniu naszej przeglądarki. Tak naprawdę rezultat, którego bym się spodziewał, to że w tej linii wartość dwanaście przyjmie już wartość trzynaście. Zobaczmy, czy tak faktycznie się stało i dokładnie tak tutaj się dzieje. Ponieważ a już w tej linijce osiągnie wartość trzynaście, to jest dokładnie to miejsce, ponieważ preinkrementacja mówi nam o tym, aby nasze a zwiększyć najpierw, a dopiero później wysłać je do wszystkich innych funkcji, które tego oczekują, czy też do przypisania do innych zmiennych. Zachodzi najpierw preinkrementacja. No i oprócz inkrementacji Powiedziałem, że możemy jeszcze skrócić operację odejmowania, bo możemy coś zwiększać o jeden, zawsze tylko o jeden, bądź też zmniejszać o jeden. Aby tutaj zmniejszyć o jeden, pewnie już się domyślacie, jaki to będzie operator. Będzie to operacja odejmowania. Kiedy mamy tutaj oczywiście tak zwaną postdekrementację, odejmowanie, zmniejszenie czegoś o jeden nazywamy dekrementacją w programowaniu i stosujemy tutaj symbol po prostu podwójnego minusa, czyli podwójnego myślnika. I to jest tak zwana postdekrementacja, która znowu zachodzi później, więc my jej rezultatu tak naprawdę nie będziemy widzieli jeszcze na ekranie przeglądarki. Kiedy teraz sobie odświeżymy przeglądarkę, to stan zmiennej a tutaj dalej widnieje na wartość trzynaście, tak jakby ten operator w ogóle tutaj nie działa, ale my już wiemy, że on działa, tylko operacja, która znajduje się po prawej stronie, zachodzi później, tak? Stąd tutaj wartość a faktycznie została zmniejszona do dwunastu, ale zaobserwujemy to dopiero w kolejnej linijce, czyli w linijce w tym przypadku trzydziestej drugiej, kiedy sobie skopiowałem jeszcze raz tą wartość, to faktycznie ta zmienna a przyjmie teraz wartość dwanaście, tak? Ta dekrementacja faktycznie tam zaszła, jednak działa dopiero w kolejnej linii. Aby zrobić tak, aby dekrementacja działała już w tej linii trzydziestej pierwszej, to oczywiście ten symbol minus minus przenosimy na przód zmiennej, tworzymy w ten sposób tak zwaną predekrementację, która zachodzi wcześniej, przed innymi operacjami i nasza wartość dwanaście widnieje już w tej linijce. A jest równe dwanaście, czyli została pomniejszona o jeden. Dobra, i to tak naprawdę tyle na temat wszystkich operatorów, które chciałem Wam pokazać, poczynając od tych najbardziej podstawowych operatorów arytmetycznych w tej podstawowej wersji, tak jak tutaj, poprzez te skrócone operatory arytmetyczne, tak jak w linii dwudziestej szóstej, poprzez inkrementację i dekrementację i jej odmiany. Natomiast tutaj osoby co bardziej dociekliwe mogłyby się jeszcze zapytać, a co z takimi operacjami matematycznymi, które również poznawaliśmy na lekcjach matematyki w dalszej kolejności, jak na przykład potęgowanie i pierwiastkowanie. No i tutaj potęgowanie i pierwiastkowanie nie ma niestety swojego własnego operatora wśród, no w języku P H P. Nie jest przewidziany dla niego osobny, specjalny operator. Natomiast oczywiście potęgować i pierwiastkować w języku P H P możemy, jak i w większości innych języków programowania, natomiast robi się to troszeczkę w inny sposób. Ja sobie pozwolę tutaj skopiować jedną z tych linijek, aby nie pisać znowu wszystkiego od nowa. I wkleję ją sobie poniżej. Dodam tutaj jeszcze jednego breaka, aby tą całość bardziej oddzielić. I tutaj oczywiście jako wynik podamy sobie, że będzie to wynik potęgi, czyli potęgowanie tak naprawdę. Potęgowanie to się równa i aby zrobić tutaj takie potęgowanie, oczywiście to tutaj usuwamy, musimy, musimy posłużyć się specjalną funkcją. Do potęgowania jest po prostu przewidziana i zadeklarowana specjalna funkcja. No nie ma spe-, nie ma operatora, tak jak już wcześniej powiedziałem, tylko używamy tutaj bardzo prostej funkcji, która nazywa się pow. Pow z, W rozwinięciu tego słowa oznacza tyle co power. Na język polski power oznacza moc, siła, no my to tłumaczymy po prostu jako potęga. Pow, otwieramy tutaj nawiasy okrągłe i taka funkcja pow przyjmuje dokładnie dwa argumenty. Pierwsze z nich to jest tak zwana podstawa potęgi. Podajmy sobie tutaj na przykład wartość dwa, natomiast po przecinku podajemy tak zwany wykładnik potęgi i tutaj powiedzmy sobie, że ma być to podniesione do trzeciego stopnia, tak? Potęga trzeciego stopnia. Jakiego wyniku będziemy tutaj się spodziewali w wyniku tej funkcji power? No dwa podniesione do trzeciej to jest dwa razy dwa, cztery, ale jeszcze raz razy dwa to jest osiem. Spodziewamy się tutaj wyniku osiem, no bierze się to dwa razy dwa razy dwa po prostu. Zobaczmy, czy faktycznie po zapisaniu i odświeżeniu naszej przeglądarki taki wynik, wynik widnieje w niej. Potęgowanie równa się osiem. Faktycznie wynikiem jest tutaj osiem. No i jeszcze powiedzieliśmy sobie, że nie ma przewidzianego specjalnego operatora do pierwiastkowania, ale pierwiastkowanie oczywiście wykonać możemy. Teraz dodamy sobie tutaj wynik pierwiastkowania. Tak więc napiszemy sobie tutaj, że jest to pierwiastkowanie. No i oczywiście również przewidziana jest tutaj specjalna funkcja, która jednak nazywa się troszeczkę inaczej, bo nazywa się S Q R T. Ten skrót pochodzi od słów square root. Na język polski square to kwadrat, kwadratowy, a root to po prostu, no dosłownie korzeń, ale Anglicy to utożsamiają to również, no właśnie, z pierwiastkiem. My na to mówimy po prostu pierwiastek, czyli jest to square root, czyli tak naprawdę pierwiastek, ale stopnia kwadratowego, czyli na nasze stopnia drugiego. Mówimy na to pierwiastek stopnia drugiego. I tylko taki tutaj jest przewidziany w języku P H P. Jeżeli chcielibyśmy wyciągać pierwiastek kilka razy z danej liczby, to po prostu taką funkcję należałoby wewnątrz siebie zagnieździć kilkukrotnie, tak? Tutaj nie ma już wykładnika tego pierwiastka, który moglibyśmy tutaj podać jako drugi argument. Dla takiej funkcji podajemy tylko jeden argument, czyli tak naprawdę wartość, dla którą pierwiastkujemy. Powiedzmy sobie, że wyciągniemy sobie pierwiastek z liczby dziewięciu. Go jest bardzo łatwo obliczyć, ponieważ wychodzi tutaj wartość całkowita. Jest to liczba trzy, tak? Pierwiastek z dziewięciu powinien wynosić trzy i zobaczmy na ekranie przeglądarki, czy faktycznie funkcja S Q R T działa prawidłowo. I widzimy tutaj, że pierwiastkowanie równa się wartość trzy, czyli faktycznie z dziewięciu została wyciągnięta tutaj trójka. Tak więc mamy już wszystkie operatory podstawowe arytmetyczne, ich skrócona wartość, wiemy też o kolejności wykonywania się tych wszystkich operatorów, wiemy o inkrementacji i dekrementacji, czyli często używanej zwiększaniu wartości o jeden bądź też zmniejszaniu. No i dodatkowo takie bonusowe wartości tutaj pokazaliśmy sobie, jak też coś potęgować i pierwiastkować również w języku P H P. Dobra, to już by było wszystko podczas dzisiejszej lekcji. Ja bardzo serdecznie dziękuję Ci za uwagę. Standardowo liczę na łapki w górę, komentarze, no i subskrypcję mojego kanału. Cześć i do usłyszenia w trakcie kolejnych lekcji kursu języka P H P na moim kanale.